Dzień dobry, cześć wszystkim. W ten pochmurny, czwartkowy poranek. Ja już w drodze za pracę. Dzisiaj bardziej troszeczkę praca rozjazdowa. Wczoraj poczytałem wasze komentarze i zadajecie sporo pytań. Co to zrobić, Mariusz, żeby troszeczkę tego brzucha zgubić, bo niektórzy się zapuścili, no i nie mogą sobie z tym poradzić. Jest to bardzo proste, no co trzeba, po prostu ten organizm dobrze rozgrzać. Ja powiem Wam, jak ja to robię. Wielce się nie staram, zawsze akurat treningi brzucha robię prawie na każdym treningu, 6 razy 30, 6 razy 40. Czasami tak jest, że robię sobie 3 razy po 20 powtórzeń i potem dwie serie takie dobijam, aż po prostu odechce mi się. W serii robię 20 powtórzeń, a później te dwie serie ostatnie doładowuję 50-60 powtórzeń, ale zawsze przed takim treningiem, jeżeli chcę sobie mocno pociągnąć i bardzo się pobudzić, ktoś powie, że zaraz reklamuję cokolwiek, ja zawsze sobie biorę o taki szocik, tak jak widać tutaj o ten Rottweiler, ja akurat sobie biorę, piję jednego całego, dodatkowo jeszcze coś sobie L-karnitynę dokładam albo cokolwiek takiego, ja to sobie biorę. Wy nie musicie, możecie sobie wziąć coś innego, ja bynajmniej to biorę. No i Wam polecam, co na własnej skórze sprawdziłem. Dodatkowo jeszcze czasami akurat takie niekonwencjonalne sposoby mam. Ktoś mi po prostu kiedyś podpowiedział ze starych zawodników, ja to po prostu powtarzam i na własnej skórze sprawdziłem. Jest takie coś jak polopiryna S, no może nie powinienem tego mówić, ale czasami właśnie tak sobie robię. Jeżeli chcę, żeby ten organizm pocił się, żeby z tego organizmu lało się, no to jest tak zwane przegrzanie troszeczkę organizmu, ale no działa, w moim przypadku działało polopiryna S, tabletka polopiryny S jeszcze w takich niebieskich opakowaniach w aptece można było sobie dokupić, no i brałem razem akurat z tym i wtedy ten organizm tak zdrowo męczył się i palił, że no ta tkanka tłuszczowa jednak spalała się, no co mam powiedzieć Wam, no L-karnityny jeszcze z Olimpu sobie dokładam, tego Rottweilera sobie dołożę, no i wszystko to razem idzie. 45 minut, powtórzę jeszcze raz, 45 minut robię sobie tego Orbitreka na tlenie 130, 140, 150, podkręcam potem pod 160 sobie podchodzę i ostatnie 5 minut zluzowanie, chwilkę przerwy, złapię sobie oddechu, wody trochę się napiję i 6-7 minut przerwy i znowu sobie wchodzę na brzuszek. No i wtedy robię 3-4 serie po 20 razy takiej rozgrzeweczki, to na ławce skośnej, no i potem dwie serie ładuję tak, że po prostu ledwo, ledwo mogę cokolwiek zrobić. No na pewno nie jest to lekkie, no jak dołożysz sobie, robisz w serii 20 razy, a potem dołożysz 50, nawet do 60 dobijam, także aż po prostu pieczę, No i drugi raz piecze, ale od razu mówię, nie polecam tego robić od razu. Jeżeli tego nie robiliście, na drugi dzień można, na drugi dzień to nie. Zazwyczaj jest tak, że jak dzisiaj dołożysz mocny trening, na drugi dzień boli, ale na trzeci dzień z łóżka nie można wstać, więc dozujcie sobie to spokojnie. Organizm sam powie, wyśle ci sygnał, mogę dołożyć, mogę dołożyć, mogę dołożyć. Nie ładujcie, bo w książce jest napisane, bo Pudzian powiedział tyle, nie. Słuchaj własnego organizmu. Organizm wysyła znaki. Możesz dołożyć 10 powtórzeń, możesz dołożyć 20, ale najpierw przez pierwszy okres, przez pierwsze 3-4 tygodnie delikatnie, delikatnie zrób sobie 5 serii tego brzuszka po 10 powtórzeń, 5, potem dołóż sobie 15 powtórzeń, 20 powtórzeń i jak już ten brzuszek zaadoptujesz do tego palenia, do palenia tej tkanki tłuszczowej, wtedy zrób sobie tą rozgrzewkę 3 seryjki, 3-4 seryjki i 2 serie takiego ognia, żeby zapaliło. I to jest mój sposób na gubienie brzuszka. Jeżeli pojedliście troszeczkę i za dużo tego piwa, tych browarów troszeczkę wypiliście, więc można w ten sposób to zgubić. No akurat bardzo często to pytanie zadajecie mi z tym brzuchem, jak to robię, że ja tak mam. Ja po prostu robię to od dawien dawna. Nie pamiętam, kiedy tego nie robiłem. Każdy wolny czas, kiedy mam po pracy, no to idę sobie na trening albo idę na matę zapaśniczą z chłopakami poszarpać się. Teraz już takich dużych ciężarów nie dźwigam, bo już nie chcę. Co chciałem w tym sporcie zrobiłem. 5 razy mistrza świata zrobiłem. Jeden powie, że to źle, drugi powie, że to tak. Oczywiście, że wszystko idzie do przodu. Teraz ten strongman się troszeczkę rozwinął, tak jak i 15 lat temu MMA w Polsce raczkowało, raczkowało, chłopaki jeszcze w kimonach bili się, w jakichś tam dresach, nie dresach. Teraz wszystko ewaluowało i wszystko się zmieniło, więc idziemy cały czas do przodu. I podobnie jest z treningiem. Ja akurat stosuję takie stare metody treningowe. Wchódźcie do mnie tutaj na mój profil. Co jakiś czas będę Wam tutaj podsyłał informacje o trenowaniu, jak trenować, gdzie, co, jak. Jakieś to doświadczenie swoje mam na własnej skórze spraktykowane. No i mogę Wam podpowiadać. Będziecie chcieli, skorzystacie, nie będziecie chcieli, nie skorzystacie. No cóż. A ja cóż, dzisiaj muszę pomykać dalej do pracy. Dzisiaj chyba wsiądę w ciężarówkę i parę kursów muszę przywieźć. Jak wiecie, że zajmuję się ogrodnictwem troszeczkę już dosyć tak mocno wyczynowo i zawodowo, to trochę muszę sobie popracować, a zawsze sobie czas tak poświęcam, że rano idę na godzinkę na trening, 40 minut idę sobie potruchtać, wtedy ten dłuższy dzień mam. Jest to ciężko czasami, tak jak widzicie, chodzę, mulę, krzątam się, jak to wczoraj powiedziałem, jak smród po gaciach, żeby iść. No to sobie biorę pieski, delikatnie spacerek 500-600 metrów, no i potem taki szybki trucht, marszobieg i 40 minut przemęczę. No nie zawsze się chce, no ale trzeba, trzeba, trzeba. Organizm domaga się, więc musi dostać. Więc miłego dnia, moi drodzy, i do później, do zobaczyska. Pozdrawiam, Pudziana.